Siema. Mamy do powiercenia dzisiaj w bokach szafek wiszących, kuchennych otwory, aby zamontować zawieszki sah Hetticha. To są te, które są niewidoczne w środku. Całość jest za plecami, czyli za frezem, a w plecach wiercimy tylko otwory do regulacji, które można zakleić sobie zaślepką notabene. Także pokażę Wam, jak my to robimy. Tu trzy otwory trzeba wywiercić w systemie 32. 7,5 cm od krawędzi, od tylnej krawędzi tej z frezem na HDF-kę bazujemy się na 1,5 cm i akurat nam przy frezie, że do freza, do tej pierwszej krawędzi 2,1, to wychodzi nam środek otworu, że powinien być na 15 mm. Pokażę, jak my to robimy. Wkładamy, wiercimy w poprzek stołu. Na listwach, tutaj tych tylnych, te nowe przystawki, które są tutaj od spodu dokręcone, umożliwiają nam bazowanie się już od zera. Czyli każdy wymiar, który nam ten. Na tym zderzaku ustawiam sobie 1,5 cm, czyli 11,5, bo naszym zerem jest 10. Kiedy dokręcimy tą przystawkę, naszym zerem jest 10. Chcę uzyskać 1,5 cm, więc ustawiam 11,5. Na drugim pozycjonerze lustrzane odbicie, dokładnie taka sama przystawka, dokładnie taka sama listwa, ustawione również do wiercenia na 1,5 cm. Dosuwamy sobie tylną krawędź z frezem i już jesteśmy zbazowani od tylnej krawędzi na 1,5 cm. Teraz od górnej krawędzi 7,5 będziemy wiercili. Jeżeli tutaj włożę sobie do otworu tego z trójką, sprawdziliśmy, że on jest nam najbliższy, pina i dosuniemy po to, żeby zbazować się systemem 32, aby móc później dokładnie o 32, przekładając pina w następny otwór się bazować, to wtedy na podziałce mamy tutaj 8,5, a chcemy 7,5. W związku z tym tą listwą taką aluminiową, mam centymetrową listwę aluminiową, dystansujemy się od krawędzi. I w tym momencie, kiedy dosuwamy sobie tutaj element, element będzie powiercony na 7,5. Pokażę Wam, jak my to robimy. Jeszcze jedna rzecz, aby nam tu, wiercimy tutaj milimetr od krawędzi. Żeby nam nie wyrwało, proponuję włożyć HDF-kę. My tak zawsze robimy. Tutaj nie wyrywa.
I otwory na zawieszkę powiercone. Na dzisiaj to wszystko. Do następnego. Cześć.